Witam sprzed mojego akwarium. Nie było mnie kilka dni, jak wiedzieliście, byłem na obozie nurkowym, trochę tam ponurkowałem, wrzuciłem Wam dwa filmiki z tego nurkowania. Możecie sobie zaobserwować, jak wygląda podwodny świat w naszych jeziorach. No ale jak widać, w moim akwarium nie za dużo się stało. Akwarium jest bezobsługowe, ryby się karmią same za pomocą karmnika automatycznego, filtracja działa, światło się zapala automatycznie też. Także ja się w ogóle nie obawiałem tym, że przez te 4 czy 5 dni w ogóle mnie tu nie będzie i nie będę wiedział, co się w akwarium dzieje. No tak jak podejrzewałem, nic się nie stało. No trochę tylko roślinki podrosły, ale dzisiaj właśnie zrobimy sobie delikatną przycineczkę. Trochę przerzedzimy sobie te lotosy. Już się zaczęły bardzo mocno rozmnażać te lotosy. Już co chwilę widzę nowe kłącza i w nowym miejscu już w zasadzie nowy lotosik. Z jednego lotosa czerwonego, którego kiedyś posadziłem, miał dwa liście. Już obecnie jest ich chyba ze 3 czy 4 sadzonki, a dwie już zdążyłem oddać. Podobnie dzieje się z lotosami tymi tygrysimi zielonymi. Też troszeczkę lecą w cebulki. Też postaram się je gdzieś oddać. No i ten lotos Tajwan, który jak widzicie już no, praktycznie zaczął płożyć się po powierzchni, nic nie widać już go w akwarium, on też stąd wyleci. W sensie takim, że wytnę wszystko to, co tutaj jest, zostawię jedną z tych sadzonek, które mam tutaj pełno. Posadzę, niech sobie rośnie od nowa. Myślę, że na jakiś czas przynajmniej powstrzymam ten zarastanie tego akwarium przez tego właśnie lotosa. No i zrobi się trochę tutaj przejrzyście, trochę więcej światła dojdzie do dna, bo nawet te Ludwigie Mini Red, co tutaj mam, już przestały być czerwone. Nie wiem, czy to będzie dobrze widać, ale to wszystko jest przez to, że już nie ma światła. Wycięłem też te obydwa pałąki od żabienicy i jak możecie zauważyć, o tutaj leci już kolejny, to już jest trzeci pałąk w tym akwarium. Praktycznie wycinam jednego, pojawia się drugi, wyciąłem drugiego, pojawił się trzeci. Także ta żabienica nie poddaje się, cały czas się ładnie mi rozrasta. Nawet zaczyna mi się to w końcu podobać, z tym, że problem jest tylko jedynie z tymi rozłogami, bo po jakimś czasie te rozłogi po prostu się tak rozrastają. Ostatnio jak wycinałem, to na jednym węźle potrafiły być 4, a nawet 5 młodych roślin. No więc one strasznie mocno zakrzaczały mi powierzchnię, co sprawiało, że no, słabo światło dochodziło do dna.
A przy okazji podzielę się z Wami bardzo ciekawym spostrzeżeniem. Wystawiłem na OLX-a takie właśnie szczepki z tego Echinodorusa. W sklepie taki kosztuje 20 zł około za taką małą byle jaką szczepkę. <laughs> Moje, mimo tego, że są dwa razy większe i wystawiłem je po 3 zł, nie mogłem się ich pozbyć. Naprawdę wierzcie mi, że nie było w stanie, w sumie nie wiem, może tam 3 czy 4 osoby kupiły, a ja ich miałem ze 20. Ale za to moja żona wystawiła je na jakiejś tam stronie, gdzieś tam nawet, nie wiem gdzie, bo ja tam w te babskie strony nie zaglądam, za coś słodkiego. Wyobraźcie sobie, że poszło mi 20 sztuk tych echinodorusów i mam chyba, nie wiem, z 6 czy 8 czekolad, plus jakieś tam inne jeszcze cukierki, ciastka i tak dalej. I co jest zastanawiające, nie można było sprzedać roślinki za 3 zł, ale już za czekoladę wartą 12 zł nie ma problemu. Ludzie przychodzili i się cieszyli, że dostają roślinkę za czekoladę. No, pomijam tą logikę, ale cieszę się, że się tego pozbyłem i że trafiło to gdzieś tam do nowego domu i gdzieś komuś będzie cieszyć się w nowym akwarium. No i co dalej? No tam Ludwigię to niedawno przycinałem. Trochę się rozrosły, ale jeszcze zostawię. No i zrobię sobie jeszcze porządek z rotalami. W sensie takim, że ja je przez cały miesiąc, jeden, drugi i prawie już trzeci, tylko i wyłącznie przycinałem i wkładałem szczyty. I na dole jest już tak gęsto, że praktycznie tam już się nie da pływać i nie ma już nawet jak wbić nowych. W związku z tym zrobię w ten sposób to, że po prostu wyrwę całe te rośliny z dna i włożę tam, nie wiem, nowych tam, nie wiem, ze 20-30 szczytów. Zobaczę jeszcze, ile mi się takich ładnych uda odzyskać, bo niedawno kilka oddałem. I po prostu odświeżymy sobie całą tą rotalę na nowo. Już nie ma sensu jej przycinać, bo mówię, tam już jest za gęsto. To po prostu dolne badyle wywalę, a młode szczyty postawię i jeszcze na kolejne 3 miesiące będę miał z czego odcinać. Bez problemu będę miał gdzie je wbijać. Tak zastanawiam się, czy też jeszcze nie tak nie zrobić z Ludwigiami, bo jak widzicie też jest tam już gęsto. Każda taka odcięta puszcza nowe rozłogi, także jak widać w każdym jednym liściu jest tam kilka młodych, ale niech se rosną. Tam jeszcze nie jest tak gęsto, przynajmniej jest fajnie kolorowo. Zobaczcie, jak to akwarium fajnie nabiera barw, dzięki temu, że tam z tyłu są te czerwone rośliny. No i dzięki tej żabienicy, że ona się tam też troszeczkę za początku tak robi liście czerwony, potem taki bardziej pomarańczowy, aż brązowy i dopiero potem zielenieje.
Ale to później. Zacznę od filtracji dzisiaj. Dzisiaj przyszedł już czas na to, żeby wymienić w zasadzie wkłady filtracji, bo minęły już 2 albo 3 tygodnie, odkąd ostatni raz zmieniałem, więc dzisiaj wymienimy sobie tą filtrację i zrobimy coś jeszcze. Zaraz przejdziemy do nowego ujęcia. A tak zobaczcie, wygląda moja filtracja narurowa po 3 miesiącach działania. No już prawie po 4 miesiącach działania. No w zasadzie licząc na to, że ona została odpalona wcześniej, no to po 4. Wszystkie już w zasadzie media są bardzo mocno obrośnięte. Niektóre puszki także są z wierzchu porośnięte, je ledwie co widać. Ale to dla mnie to dobrze, znaczy, że ta biologia dobrze działa. Ale dzisiaj zajmiemy się tą tutaj o ostatnią sekcją. A to dlatego, że tu o w tej sekcji znajduje się jeszcze wkład węglowy. Wkład węglowy, ja nie stosuję wkładów węglowych na stałe w akwarium. Mój wkład węglowy w zasadzie dwa na samym początku działały, ale działały właśnie dlatego, że akwarium było świeże i po prostu chodziło mi o to, żeby zarówno z dna, jak i z tej ziemi, ze żwiru i z drzewa one wyłapały wszystkie substancje, które są szkodliwe i które wyłapać mogły. I tak się stało. Ja po 1,5 miesiąca wymieniłem te dwa wkłady i zostawiłem jeszcze ten jeden. I dzisiaj całkowicie go zlikwiduję. Ten wkład tutaj z zeolitem przeniesiemy sobie na sam koniec, a tutaj dołożymy sobie nowy wkład. A oto i nowy wkład. Rurka, tak jak już Wam pokazywałem wiele razy, to jest rurka, którą będzie wpadać woda na dno. Rozchodzić się będzie na pocięte kulki od biobali, a wkładem będą gąbki. Ja mam cały taki worek ze starego filtra, jeszcze gąbek takich pociętych. Nie będę tu rzucał żadnej ceramiki, żadnej tam wymyślnej biologii. Wrzucę po prostu takie o pocięte gąbki. Myślę, że one się sprawdzą całkowicie, jeżeli chodzi o filtrację. Gąbki to są jednak dobre podłoża pod biologię. Także myślę, że spokojnie sobie z tym damy radę. No i dobra, tyle gadania. Ja zabieram się do roboty. Na początek odetnę sobie tą sekcję, tak żeby filtr mógł całkowicie działać. Tylko ta sekcja zostanie odcięta. W tym celu odkręcam sobie bypass, który mam tam z tyłu, i zakręcam obydwa zawory, wlotowy i wylotowy od tej sekcji. I to jest to, o czym ja wielokrotnie mówiłem. Działa teraz pierwsza i druga sekcja. Trzecia jest pominięta i spokojnie możemy sobie tutaj manewrować.
No i w zasadzie wymienione. Ten korpus został od razu przełożony, stąd tutaj jest zalany wodą. Tego zalałem tylko i wyłącznie po to, żeby wypłukać. No jak widzieliście, od razu kranem prosto wodą z akwarium. Nie jest zalany, ale ja go nie będę też chyba odpowietrzał, ponieważ jest to ostatni układ i jego w zasadzie nie muszę odpowietrzać, bo tu woda od razu wypchnie całe powietrze nam prosto do akwarium. Gorzej jest z pierwszą sekcją, tam wtedy może zapowietrzyć się pompa. Tutaj się nic nie stanie. Także odkręcamy wlot, odkręcamy wylot. Jak widać, on się pomału zaczyna odpowietrzać. No i zakręcamy bypassa. Zobaczcie, co się dzieje.
Całe powietrze ulatuje sobie o tędy tam, o prosto do akwarium. Oczywiście poleciało też trochę syfu, no ale to jest normalne z tego względu, że wiadomo, to było zastałe i się ruszyło. Ale jak już mówiłem, to jest chwila, moment. Przy okazji pokażę Wam coś fajnego, czyli mój basen pod tym. Zobaczcie, ile tu się wody rozlało. No, jak już mówiłem, ja się tym nie przejmuję, ponieważ mam tutaj basen, może se tu wody nalecieć ile chcę. Ja se to potem przetrę szmatką, albo nawet zostawię do swobodnego wyschnięcia. I tak samo zobaczcie, o tu pod kranem nachlapałem. I to wszystko se zostaje na tej folii. Także szafka oraz sąsiedzi mogą być spokojni. No i dobra, wkład został wymieniony. Zeolit od razu był przeniesiony w całości, bo tak jak już mówiłem, jego nie ma co ruszać jeszcze. Zeolit będę wymieniał, bo to jest wkład wymienialny, ale jeszcze nie zauważyłem symptomów, że on się wyczerpał, więc go jeszcze nie dotykam. Jak zobaczę, że się wyczerpał, to dopiero wtedy go będę ruszał. Na razie zostawiam wszystko tak jak jest. Dobra, ja się biorę za wypłukanie tych dwóch wkładów, które są prefiltrami tam z tych na dole, to są prefiltry od tego kubła, a potem wymianę już owatoliny, która mi służy za prefiltr do narurowca, ale tego już nie będę Wam nagrywał, bo to już Wam pokazywałem wiele razy. Do zobaczenia. Cześć. Ok, filtracja już jest wypłukana. Tu są gąbki, tak jak mówiłem, jako prefiltry. Jeden z kolegów mi kiedyś zarzucił, że to mało ekologiczne, że używam owatoliny. To tu używam gąbek. Tu je płukam. O, zobaczcie, tu jest cała woda syfu, która oczywiście trafi do podlania moich roślinek, a przede wszystkim roślin mojej żony, bo ja się od tego odcinam. I zobaczcie, jak ja tu nachlapałem. A deski całe, także naprawdę świetny patent z tą folią basenową. Filtr już się przez ten czas zdążył odpowietrzyć. Oczywiście wywalił pełno syfu do akwarium, ale tym to ja się nie przejmuję. Niech zbiera z powrotem. Przy okazji zobaczcie, ile mi wody ubyło. No i dobra, zabieram się za drugie filtry. Ok, wkłady z włókniną też są już wymienione, wszystkie trzy, także tutaj już mamy nowe. Posłużą 2 do 3 tygodni. Powiem Wam, że te ostatnie były chyba 3 tygodnie i nie były jeszcze tak bardzo zanieczyszczone. Myślę, że jeszcze mógłbym je na chwilę zostawić, ale wymieniłem, to wymieniłem. Jak już rozkręciłem, to wymieniłem. No i dobra.
Powiem Wam, że te nagranie z wymiany tej filtracji wyszło mi dosyć długie, dlatego nie będę już nagrywał dalej. Puszczę dzisiaj ten filmik z tego, co do tej pory zrobiłem, a jutro zajmę się już wyrwaniem tego Tajwana, także wyrwaniem tej całej rotali i z tego filmik też Wam puszczę, bo na pewno parę osób jest ciekawe, jak się wyrywa takie roślinki i ile syfów wychodzi do wody, a niektórzy jeszcze są ciekawi, czy przypadkiem nie wyciągnę sobie ziemi spod spodu. Ja wiem, że ten lotos to nie jest żabienica, ale jest na tyle długo w tym akwarium i już jest na tyle duży, że podejrzewam, że no też tam już całkiem dobry system korzeniowy ma. Dodatkowo jeszcze sprawdzimy sobie, bo tam są trzy szczepki z tego co pamiętam były sadzone, z czego dwie na pewno wyrwę w całości, jedną przytnę tuż przy ziemi, zobaczymy, czy ona odbije, bo to tak na przyszłość będę sobie potem testował, czy to wyciągać w całości, czy wystarczy wyciąć. Także ja ten filmik już na dzisiaj kończę. Uzupełniłem sobie tylko wodę, jeszcze jutro wymienię sobie, bo dzisiaj tylko dolałem to, co mi poszło w filtry. To też było parę dobrych litrów. Także do zobaczenia, do jutra. Cześć.